Psy znikają. Chcesz espumisa? Sławomir się musi dopchać pod korek. W moim rozgardiaszu. Piękna jestem. Szkatuszka. Mężczyźni lubią takie rozmowy, nie? Niech cię żmija użre. Jak gwiżdżę i przywołuję psa. Kolorowe kredki. Mógłbyś ponaśladować czyjś chód. Zdrówko!
Które?
Cześć kochani, zapraszamy Was do oglądania i subskrybowania naszego kanału dotyczącego życia i hodowli Cane Corso. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was w kolejnym <laughs> jesiennym vlogu. Słuchajcie, jak zaczynam nagrywać, to wszystkie moje psiaki mają parcie na szkło. I jak nie odzywam się, to jest ok, ale niech się tylko odezwę do kamery, to one już przy mnie są, bo one chcą być na wizji. Tutaj mam moją Elzunię. <laughs> O, właśnie a propos Elzy, ponieważ doszły do mnie, wiecie, ten świat jest chory. Tak jak uśmiercili mojego prezydenta i ludzie byli bardzo zdziwieni, widząc go na wystawie klubowej w Warszawie. Tak ktoś uśmiercił również moją Elzę, Elzę, która teraz miała szczenięta, która żyje, ma się dobrze. Ale podobno jej nie ma. Bo wiecie, podobno w inwerto psy znikają. Podobno w inwerto my je jemy, mrozimy, rozumiecie? No, także jest Elunia. Elzunia, chodź się pokaż, chodź. Dzisiaj jest, zapamiętajcie sobie, dzisiaj jest niedziela, tydzień przed Halloween, 27 październik. Chodź Elzunia, pokażesz się. Pokażesz się, że jesteś. Wejdź sobie tutaj, słoneczko. Zobaczcie. To jest nasza Elza, Sunia z Serbii. Żyje, ma się dobrze, jest cudowna i wspaniała. Tak, Elzunio? Przecież albo odżyłaś, może ty też zmartwychwstałaś, nie wiem. No już dobrze, Elzuniu, no już <laughs> przyszłość moja kochana się pokazałaś, tak. No, ale już teraz pancia będzie mówiła, no już, tak, już cię pokazałam, tak, oczywiście. No i słuchajcie, kochani, zapraszam Was również na zaległego vloga. Śmieję się troszkę, bo też taki jesienny. Przeplatanka, słuchajcie, to będzie przeplatanka, będzie nasza rocznica ślubu, będzie szczepienie, czipowanie z szczeniąt, sprzątanie wybiegów, odjazd Walkirii do nowego domku, także wizyta znowu naszych wspaniałych gości, naszej psiej rodziny. Był Piotruś w odwiedzinach z pysznym włoskim chlebkiem. Także kochani, taka składanka, mieszanka. Nie wiem, jak u Was pogoda, bo powiem Wam, że u nas jest już pięknie, tak? Jest pięknie do południa, natomiast później robi się, tak Wam powiem, No tak dosyć, dosyć chłodnawo. Ja już tak teraz wyszłam, jest godzina, jest około 16 i tak wyszłam sobie w takim <laughs> christmasowym wdzianku, ale jest akcent jesieni. Są brązowe, słuchajcie, okularki i jest komin, no bo tak jak mówię, nie jest już za ciepło. No i co, kochani, no nadrabiamy, nadrabiamy, nadrabiamy. Także serdecznie Was zapraszam do oglądania i jeżeli podoba się Wam nasz kanał, to wesprzyjcie nas. Wesprzyjcie nas udostępniając, subskrybując, lajkując, to bardzo miłe. Komentujcie, jeżeli macie ochotę. Będziemy robić jeszcze chwilkę, ale zrobimy na pewno tutaj na YouTubie jakiś konkurs przedświąteczny. Także też bądźcie czujni, o wszystkim będziemy informować. Będzie można coś fajnego wygrać. Także kochani, zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zróbcie sobie jakąś fajną herbatkę jesienną albo już nawet zimową. <laughs> My pijemy zimowe na pary z imbirem, z goździkami. Ja jeszcze, słuchajcie, <clears throat> też mam troszeczkę taki głos, ponieważ no, byłam przeziębiona, a u mnie przeziębienie to jest takie bite, bite 10 dni, takie 3 dni się rozwija, 3 dni trwa i 3 dni się kończy. No i jeszcze z małą nawiązką. Natomiast już czuję się coraz lepiej, wracam do żywych. Także jeszcze wybaczcie za mój głos, jeżeli jest nie taki, jak powinien być. I zapraszam Was, kochani, na vloga. Wkrótce też w następnym, jak Wam zrobię zapowiedź, to powiem Wam, gdzie się zobaczymy na wystawach, gdzie planujemy być. No, ale to wkrótce. Także kochani, zapraszam do oglądania. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Niedziela,
Dzień dobry, dzień dobry.
27 sierpnia. I cóż to za data? 27 to nasza rocznica ślubu. Wow.
27, 23.
Jak 23? 27.
23 rok.
Co ty gadasz? Jaki 23?
23 rok.
Teraz, ale nie nasza rocznica ślubu.
Nie no, mówię 23, czyli daje nam 18.
No tak, no ale no nieważne, no, ale 20...
rocznicę.
Tak, 20, no bo...
Jak podajesz pełną datę, to podaj pełną.
27 2023, nasza 18. rocznica ślubu.
Wiem.
No. I cóż. Co Sławomir, jakiś taki mętny jesteś. Ja jestem, słuchajcie, mętna, bo od 2 dni mnie ścięło z nóg.
No i tak jakoś się wygrzebałam. Sławuś zadecydował, że nas gdzieś zabierze. Nie wiem, słuchajcie, jakiś wirus, paskudztwo, zero apetytu. No akurat mi to wyjdzie na dobre. Ale już jak mnie odrzuca, słuchajcie, od kawy z rana, gdzie jej 2 dni nie piłam, to już naprawdę musiało być kiepsko. No ale zobaczymy, teraz jedziemy i może coś leciutkiego spróbuję zjeść. No i co, dzisiaj mieliśmy być też na wystawie w Kliczkowie. No ale z racji tego, że ja się pochorowałam, no to nie pojechaliśmy. Sławek też sobie troszkę pospał, też się nie czuł na siłach za bardzo. Teraz wszystko na jego głowie i Igi. No i co? I zdrowie ważniejsze, ale była nasza reprezentacja, był Orionek, który nas godnie zaprezentował. Gratulacje dla Dominiki i dla Grzesia. Zdobyli najlepszego juniora, zwycięstwo młodzieży. No i Orionek ukończył młodzieżowego czempiona Polski, także jesteśmy bardzo, bardzo dumni. Za tydzień.
Kolejny czempion w naszej rodzinie.
Tak, kolejny czempion w naszej psiej rodzinie, także jesteśmy bardzo, bardzo dumni i zadowoleni. Zresztą ze wszystkich naszych psiaków, które odnoszą sukcesy. Także, no i tyle, jedziemy teraz na coś lekkiego, no żeby chociaż troszeczkę ten dzień pocelebrować, lekko po lekko, ale nadrobimy, mam nadzieję, że nadrobimy, zdrowie najważniejsze. Bez tego ani rusz.
Pogoda beznadziejna.
Ale wiecie co, ja wiem, nie można tak mówić. Trzeba się cieszyć każdą pogodą. Czy pada deszcz, czy nie pada. Ja się trochę chyba za deszczem stęskniłam i nawet się cieszę, że pada, że się tak zrobiło bardziej, bardziej pochmurno. Grzybki będą rosły. Już taką mam ochotę iść do lasu i zobaczyć, czy rosną grzybki. Przyjechaliśmy.
点点风雨金色的雨落在窗外，来不 can't see，填补我的状态。Long time no see，顺便来句哇塞，嘿，心里喜出望外。
O, no i co? Piękni i młodzi świętują swoją rocznicę przy herbatce.
Pani operator.
Z róży, z róży.
Ty już, Sławek, zjadłeś? A ty co będziesz pił? Bo ty jeszcze sobie nie zamówiłeś, co?
No nie rób mi tego, proszę.
Musisz też tradycyjnie.
Ja sobie 4 kamikadze wezmę.
Bardzo dobre jedzonko, naprawdę jedzonko super. Ale musieliśmy co zrobić jeszcze?
Smakował krem? W porządku?
Pyszne było.
Bardzo dobry. Wszyscy się podzieliliśmy.
Super, też bardzo.
<laughs> Dla mnie będzie 4 razy kamikadze.
Kamikadze? Czy jeden zestaw, tak?
Wiesz, gdzie był dobry kamikadze? Kamikadze jest pyszny w Kobe, nie?
Kupię. Loda. Hogana.
Chcesz espumisa?
Nie.
Ale ja mam, ja wzięłam specjalnie.
Ja bez tego potrafię, wiesz?
Ogarniasz?
No.
Nie, no chyba szarlotkę. Mniejsza jest trochę i...
Nie no, ale co tam jest? Ale tam jeszcze były jakieś te z malinami gorącymi. Ale u góry jest Iga. Nie, no patrz, co tam jest.
Sławomir się musi dopchać pod korek.
Tam jest z tymi żarniami.
Sławomir pod korek?
Scarpone z malinami, beza, mus malinowy, migdały i bita śmietana Iga.
Nie za dużo. Dobra, Szarlocia?
Na cukier to jest zawsze miejsce, nie?
Nie.
Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w moim rozgardiaszu. Jako że pogoda za oknem taka, a nie inna, pada. Wzięło mi dzisiaj na zupę dyniową. No i co? No i będę właśnie gotować. Tu już jest dynie, obowiązkowo pomarańcz, obowiązkowo mleczko kokosowe o fajnym składzie. I ja to robię oczywiście tak, że najpierw dynię piekę z przyprawami, osobno gotuję wywar. Teraz słuchajcie, mój wywar wygląda tak. Oczywiście wywar jak na rosół, są udka, nie jest tak tłusty, bo do zupy dyniowej nie robię aż tak tłustego, ale robię na pikantno. Jest dużo czosnku, jest dużo imbiru, jest kurkuma, goździki, cynamon, kora cynamonu. Lubię, jak ta zupa ma smak, ona jest taka, taka ostra. Także tu będzie taki fajny, rozgrzewający ciało od wewnątrz wywar.
No, Walkiria. A imię jakie zostaje?
Luna.
Luna.
A jest Walkiria, tak?
Tak. No.
Weź ją wołaj.
Fajne.
Walkiria. Jak ja mam? Wala bym wołała.
Nie, nie. Wala by musiała być.
Wala bym musiała wołać.
Wala, Walcia.
Ale nie mogę Wali, bo Wala to była moja babcia, więc głupio by mi było
No Walentyna właśnie tak trochę
Ja
wołać Wala do niej.
się...
miałam ciocię Walę.
Ja miałam babcię Walę, więc będzie Luna.
Też. Będzie Luna. <laughs> Na cześć babci.
Chociaż ja, no na cześć babci Wala, no. Wiesz co, ta babcia dopiero...
Ale musisz sobie dwa, bo u mnie psy reagują na wszystko. Niuniek, wiesz, na każdy tam.
Mój też reaguje na wszystko, no.
Tak piękna jestem, ale jestem cudowna po prostu.
Ale to mi chyba Wala nie pasuje. Jeszcze Walkiria tak.
Ale Walkiria.
Budowlę to mówię nie, żadna inna, bo ja widziałam wiele różnych.
Babuszka Etuszka. Babuszka Etuszka. Babuszka Etuszka. Hello, hello. Witamy w sobotę. Jedziemy do Wrocławia na małe zakupy. Wydaliśmy pieski. Kolejny będzie odjeżdżał w poniedziałek, także jutro jeszcze mamy taki dzień luźniejszy. No jedziemy, może coś fajnego, coś jesiennego będzie. We Wrocławiu chcemy zobaczyć w TK Maxie co jest, no bo już by się przydało stylizację zmienić. Właśnie Sławek jeszcze przyjechał zostawić felgi do piaskowania. Jak Sławek, zostawiłeś kółeczka?
Kółeczka, kółeczka.
Zostawiłeś?
Tak.
A my dzisiaj jedziemy z dużą przyczepą, nie? To się chyba grubsze zakupy szykują. Ja tak myślę, może materac byśmy nowy wzięli do łóżka na te moje plecy. Zobaczę, może tam wejdziemy i zobaczymy jakieś takie, tam naokoło Ikei są te takie sklepy po drugiej stronie z materacami, co? Jak to mężczyźni lubią takie rozmowy, nie? Od razu już się trzeba przetrzeć, wziąć głęboki wdech.
Jestem głodna. Wiesz? Jeść mi się chce.
Tak.
No, zsiemnie. Mój brzusiu woła jeść. A ty się czegoś nafutrowałeś?
No?
Taki właśnie, taki popchnięty jest. Dlaczego żeś się nafutrował?
Jadę z obchodu.
Kiełbas pewnie, nie?
Ej.
Zostałeś z dzika i z jelenia i się najadł. Widzę właśnie, że cię wydeło. To sobie krzywdy zrobić nie dasz, nie? Te pieski już się rozjeżdżają. Fajne domy jak dotąd. A nasz teraz piesek, który pojechał, też będzie koło Złotoryi, nie?
Tak.
Suczka.
Ej.
Niedziela, Dzień Pana. Szef. Szef się wybrał w kroksach, ja w kaloszach.
<laughs> No ale jedno gumowe i drugie gumowe.
Andrzejewski. No ale gołe stopy, a niech cię żmija użre. Będziesz płakał.
Złego licho nie ruszy.
No. Mówisz?
Tak.
No takie jedno z naszych młodszych latorośli, tak?
Ej, ej.
Zośka i Maruśka.
Zosia nasz wychowanek.
Tak.
Marusia.
Córka Wegaska. I to też córka Wegaska. Dwie córki Wegaska.
Co?
Leniuchy.
Gdzie żeście przyszły? Gdzie wy żeście przyszły?
Będziecie rozrabiać? Musimy je trzymać, bo tam ktoś cały czas przywołuje.
Tak.
O, słyszycie, gwiżdże i przywołuje psa. Chyba coś uciekło komuś. Trochę boimy się je puścić, żeby nas coś tu nie przeatakowało, bo one są młode.
No tak to jest, jak się właśnie bezmyślnie puści psy. Psa! Bo podejrzewam, że ma psa.
No nie wiadomo. Przyjemnie jest, słoneczko zaszło, ale jest tak dosyć fajnie na dworze. Właśnie stwierdziłam, że wracając nazrywam sobie mimozy i zrobię jakiś bukiet. A, idzie z psem, widzisz? Kolorowe kredki bardzo lubią mnie. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę. Mówię, że mam cię na wizji. Mógłbyś ponaśladować czyjś chód.
Nie mam pomysłu.
Mogłabym rzucić <laughs> hasło na przykład.
Się to jest najedzony.
Poczekaj, bo to jakiś grzyb jest. Zobaczcie, jakie piękne wrzosy. A tu? Mój prawdziwek.
Kto to idzie? Kto to idzie? Dzień dobry, dziewczynki. Pięknie wyglądasz. Dzień jak co dzień. Zobaczcie, jakie bukieciki zrobiłam. Tanim kosztem, słoneczniki nazrywana, nie wiem, czy to jest mimoza. W każdym bądź razie pełno tego rośnie. I powiedzcie, czy fajnie nie wygląda? Co tu ni? Idziesz się wysiurać?
We Włoszech jadłem wysokie, jak chleb to jedzą. Normalnie.
Chlebek jak weselny.
Tak, o. Proszę bardzo.
Chlebek jak weselny. Piekarz po prostu włoski chlebek, włoskie pieseczki.
Tak, prosecco.
Tak. Szkło z naszej Julii. Inaczej być nie może.
Proszę bardzo.
<laughs> Szkło z naszej Julii. Zdrówko!
Które?
Zdrówko.
Słuchajcie. Nasza niezawodna psia rodzina, która nas odwiedziła, Piotruś upiekł przepyszny włoski chlebek. Ach, jaki to był rarytas z oliwą z oliwek. Coś wspaniałego. Dziękujemy, kochani.
Mhm.
Słuchajcie.
Ale pyszne.
Nie no, mówię, wyszło super. Ten.
Iga!
Są miłości? <laughs> Są miłości? Są?
Jeżeli podoba Ci się nasz kanał, to wesprzyj nas, subskrybując go, udostępniając oraz dając lajka. Pozdrawiamy i do następnego razu.